O tym, jak dbać o swoje zdrowie, słuchasz dzięki firmie Servier Polska. W tym podcaście znajdziesz praktyczne informacje o tym, jak skutecznie zadbać o swoje zdrowie. Naszymi gośćmi są profesjonaliści medyczni. Dzięki temu mamy dla Ciebie rzetelną pigułkę wiedzy o zdrowiu.
Korzystanie z pomocy psychologicznej, psychoonkologicznej, czy yy, przyjmowanie leków to nie jest oznaka słabości. My nigdy nie będziemy dążyć do tego, żeby całkowicie pozbyć się lęku. Dlatego, że lęk jako emocja jest też nam emocją potrzebną. Nadal częściej z pomocy korzystają kobiety. Mężczyźni rzadko zgłaszają się po tą, po tą pomoc właśnie terapeutyczną. My mamy taką tendencję, zresztą bardzo naturalną i kiedyś bardzo adaptacyjną, do tego, żeby skupiać się na tym, co jest nie tak. Nie róbmy sobie rewolucji w życiu. Wystarczającą rewolucję robi nam już sama diagnoza. A często pacjenci mają taką tendencję do tego, żeby zmieniać wszystko.
Dzień dobry, nazywam się Monika Rachtan i witam w podcaście Moja recepta na zdrowie. Informacja o chorobie nowotworowej dla wielu pacjentów jest szokująca. Pojawiają się trudne emocje, a kiedy mijają, pytanie, co będzie dalej? O tym, dlaczego warto ułożyć plan działania na życie z glejakiem, będę dziś rozmawiała z moim gościem, a jest nim pani Milena Dzienisiewicz, psycholog, psychoonkolog, psychoterapeuta poznawczo-behawioralny. Dzień dobry pani Mileno, witam, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pani Mileno, jakie emocje są naturalne po usłyszeniu diagnozy glejaka mózgu?
Wszystkie. Każda emocja, którą będzie czuła osoba otrzymująca taką diagnozę, jest naturalna, ma prawo być i, i jest jak najbardziej na miejscu. Czyli i strach, i złość, i poczucie winy, i wstyd, e, i smutek, i rozpacz. Każda emocja, która będzie, jest okej. To jest, nawet sami pacjenci o tym mówią, że to jest taki kocioł emocji, że oni czują, że po prostu te emocje się, e, się im w nich gotują. Więc nie ma czegoś takiego jak prawidłowa emocja, nieprawidłowa emocja przy, przy, taki, przy diagnozie. Prawidłowe, naturalne są wszystkie.
A można sobie w jakiś sposób poradzić z lękiem i niepewnością po otrzymaniu diagnozy?
Tak, jak najbardziej można. Tylko pamiętajmy o jednej rzeczy. My nigdy nie będziemy dążyć do tego, żeby całkowicie pozbyć się lęku. Dlatego, że lęk jako emocja jest też nam emocją potrzebną. Ponieważ jeżeli w ogóle nie będziemy odczuwać lęku, to na przykład przy pojawieniu się jakichś niepokojących objawów, dokładnie, nie pójdziemy do lekarza, nie zareagujemy.
Więc zareagujemy właściwie.
Jeżeli w ogóle nie będziemy czuć lęku, to przed egzaminem nie będziemy się uczyć.
Więc lęk jako emocja jest nam potrzebny, tylko oczywiście ten lęk na takim poziomie, który nie będzie zakłócał codziennego funkcjonowania. Więc jeżeli ten lęk już wchodzi na taki poziom, że nie jesteśmy w stanie spać, jeść, myśleć, robić czegokolwiek, to znaczy, że tym lękiem trzeba się zająć. Pierwsza rzecz, którą, którą warto zrobić, żeby sobie lepiej radzić z, z lękiem po diagnozie, to rzetelna wiedza. Czyli uzyskanie rzetelnej, z dobrego źródła wiedzy na temat swojej diagnozy, na temat planowanego leczenia. Nie doktor Google, nie czat yy, ze sztuczną inteligencją, bo to ostatnio jest na, na bardzo mocno pacjenci korzystają, tylko rzetelna wiedza z właściwych źródeł, jeżeli już internet, to strony, nie wiem, Towarzystwa Onkologii Klinicznej i tak dalej. Więc szukamy informacji rzetelnych, bo jeżeli wiemy, to jesteśmy spokojniejsi.
I też myślę, że tutaj rozmowa z lekarzem i jakby zapewnienie go, że my potrzebujemy tej rozmowy i uzyskania informacji, bo nie chcemy jej szukać w miejscach, które mogą spowodować, że nasz strach i lęk będą jeszcze większe.
Mhm.
I takie zatrzymanie się i poproszenie, panie doktorze, panie profesorze, czy możemy porozmawiać o mojej chorobie, jest bardzo na miejscu i nie można się bać lekarza, nie można bać się tego, że my mamy wymagania wobec naszego medyka, żeby nam tą rzetelną wiedzę przekazał.
Zdecydowanie tak i tu od razu uwaga do lekarzy, żeby pacjentom rzeczywiście odpowiadali na ich pytania, bo z tym bywa różnie i, i różne historie pacjenci mówią. Także żeby pierwsza rzecz w radzeniu sobie z lękiem i niepewnością to jest uzyskanie rzetelnej informacji. Kolejna rzecz to też jest mm, takie przyjrzenie się trochę sobie, okej, ale co we mnie ten lęk wywołuje? Jakie myśli krążą mi po głowie? Bardzo często pacjenci po otrzymaniu diagnozy mają, mają takich dużo stereotypowych myśli, typu, że rak to wyrok, że to już koniec, że nie da się nic zrobić, że umrę w strasznych cierpieniach i tak dalej, i tak dalej. Więc też potrzebujemy trochę przyjrzeć się tym przekonaniom na temat choroby, leczenia, siebie w tej chorobie i być może je trochę zrewidować, e, trochę zweryfikować, żeby to myślenie naszego pacjenta było zdrowsze dla niego, takie bardziej dla niego optymalne i, i pomocne. Jak najbardziej też y, może tu się przydać wsparcie, czy to wsparcie bliskich, z którymi będziemy mogli pogadać, e, powiedzieć, że jest nam trudno, że się boimy, czy też jeżeli już to nasilenie lęku jest takie naprawdę bardzo, bardzo duże, to też oczywiście pomoc specjalistów z zakresu zdrowia psychicznego, więc czy to psychoonkologa, czy to psychoterapeuty, być może psychiatry, bo będzie na przykład konieczne wdrożenie farmakoterapii. Możemy również sięgnąć na przykład po jakieś książki samopomocowe, Naprawdę dostępne są świetne książki, e, które są na przykład oparte o terapię poznawczo-behawioralną, do tego, jak sobie radzić z lękiem, gdzie mamy mm, masę ćwiczeń, kawałek teorii i możemy spróbować, jeżeli ten lęk jakoś super bardzo mocno silny nie jest, możemy spróbować sami też z tym lękiem e, pracować.
Ale myślę, że ważne jest to, żeby sobie też uświadomić, że ta pomoc, która jest dostępna, nie jest niczym złym. Sięgnięcie po tą pomoc nie jest niczym złym, nie jest niczym, co świadczy o naszej słabości, nie jest niczym, czego powinniśmy się wstydzić. Oczywiście nie, nie mówię, że każdy pacjent onkologiczny, który korzysta z pomocy psychoonkologa, terapeuty, psychiatry, musi się tym chwalić, bo może to zostawić tylko dla siebie, ale też absolutnie nikt go nie będzie oceniał negatywnie, jeżeli okaże się, że takiej pomocy potrzebuje.
Tak, to się, to się cały czas zmienia. E, na lepsze, na szczęście zmienia się na lepsze, natomiast jeszcze, yy, oj, zdarzało mi się nieraz usłyszeć w szpitalu, jak wchodziłam na przykład na salę, yy, witałam się, przedstawiałam, mówiłam, kim jestem, e, usłyszeć, ale ja nie jestem wariatem, albo ale ja jestem normalny.
Ale na lepsze.
Kiedyś jednemu pacjentowi odpowiedziałam, ale ja nie, więc możemy pogadać.
<laughs>
E, kiedyś pacjent schował się przede mną pod kołdrę. Takie rzeczy, dorosły mężczyzna, naprawdę. <laughs> Takie rzeczy się dzieją, natomiast idziemy w dobrym kierunku, chociaż nadal częściej z pomocy korzystają kobiety. Mężczyźni rzadko zgłaszają się po tą, po tą pomoc właśnie terapeutyczną i to jest bardzo nadal niepokojący kawałek. Ja tak sobie patrząc po, po swoich pacjentach, to spokojnie mogę powiedzieć, że dziewięćdziesiąt procent stanowią kobiety. E, Więc panów, panów jest zdecydowanie mniej, e, ale kierunek jest dobry i tak, korzystanie z pomocy psychologicznej, psychoonkologicznej, czy y, przyjmowanie leków to nie jest oznaka słabości. To jest tak naprawdę oznaka troski o siebie,
I odpowiedzialności za swoje zdrowie.
dokładnie, odpowiedzialności i, i tego, że, że chcemy się poczuć lepiej.
A w jaki sposób możemy zadbać o swoją odporność psychiczną?
Zacznijmy od podstaw, czyli od tego, żeby zadbać o sen, o właściwe odżywianie, o regularną aktywność fizyczną, nawet spacery. To jest bardzo niedoceniana aktywność fizyczna, spacery.
A szczególnie w przypadku pacjentów onkologicznych bardzo cenna, bo jednak nie forsuje tak bardzo jak inne aktywności.
Dokładnie. Tak, więc zaczynamy od podstaw, czyli śpimy, dobrze jemy i wdrażamy aktywno-, regularną aktywność fizyczną. E, kolejna rzecz to jest korzystanie ze wsparcia, czy to bliskich, czy to specjalistów, e, grup wsparcia. To też jest coś, co będzie wspierało naszą, naszą odporność psychiczną.
Mm, kolejny element to też, e, zadbanie o to, żeby w naszym codziennym życiu były jakieś aktywności, działania, które są dla nas satysfakcjonujące, które sprawiają nam przyjemność, y, są zgodne na przykład z naszymi wartościami.
Czy warto też myśleć o takich aktywnościach, które nie są związane z chorobą?
Oż oczywiście, że tak. E, nie wiem, można malować po numerkach, jak to niektórzy robią. E, inni pacjenci na przykład angażują się w pomaganie innym pacjentom. E, to wszystko to, co będzie nam też dawało takie poczucie satysfakcji, poczucie spełnienia radości, będzie też jednocześnie wspierało nasze zdrowie psychiczne. Można sięgnąć po, na przykład po techniki relaksacyjne, jeżeli gdzieś tam czujemy, że ten poziom napięcia, e, cały czas nam się utrzymuje, więc możemy sięgnąć po techniki relaksacyjne i wdrożyć je jako codzienną taką praktykę. Możemy sięgnąć po praktykę wdzięczności i, i, i za-, nauczyć się dostrzegać te małe, drobne rzeczy, które, które są w naszym codziennym życiu. Mm, I tu pozwolę sobie na sekundkę się zatrzymać z tą wdzięcznością, bo bardzo często, kiedy mówię o wdzięczności, to, mm, pacjenci mówią, no ale u mnie się nic takiego w życiu nie dzieje.
Za co mam być wdzięczny?
Dokładnie. Mamy takie wyobrażenie, że wdzięczni to my mamy być za jakieś duże rzeczy. Więc okej, no ale jak często w życiu dostajemy Nagrodę Nobla?
<laughs> No niektórzy wcale.
Dokładnie. E, I tu jest też konieczne takie zrozumienie tego, że tu chodzi o taką wdzięczność za drobiazgi. I ja mówię serio za drobiazgi. Za to, że mam wygodne spodnie, że mam ciepły kocyk, że wypiłam pyszną herbatę. To jest, to są te elementy, które my mamy dostępne każdego dnia i za które możemy być wdzięczni. A praktyka wdzięczności naprawdę bardzo dobrze działa na, na naszą psychikę. Poprawia jakość życia, zwiększa nasze poczucie szczęścia, więc jest czymś naprawdę fenomenalnym, a bardzo mało docenianym. E, możemy sięgnąć po, po praktykę uważności, czyli nauczyć się tego bycia w teraźniejszości, osadzania się w tej teraźniejszości. E, to też będzie wzmacniało naszą odporność. Mamy naprawdę sporo możliwości, żeby o siebie zadbać.
Tylko chyba trzeba się zatrzymać w tym całym pędzie, zauważyć siebie i dokładnie zbadać to, jakie my mamy w danym momencie potrzeby. Oprócz tego, że potrzebujemy leczenia, oprócz tego, że potrzebujemy wizyt u lekarza, nasz umysł, nasza dusza może potrzebować czegoś innego i nad tym właśnie warto się zatrzymać.
Tak, i sami, ale też sami pacjenci mówią o tym, że diagnoza choroby nowotworowej jest takim momentem zatrzymania. O niektórzy mówią nawet trochę brutalniej, że to jest taki moment zderzenia ze ścianą. E, więc diagnoza sama już nas zatrzymuje, wyhamowuje. To jest takie naprawdę solidne zaciągnięcie ręcznego. E, I, i wtedy mamy dopiero często po raz pierwszy w życiu czas na to, żeby w ogóle się rozejrzeć.
O tym, jak dbać o swoje zdrowie, słuchasz dzięki firmie Servier Polska.
Jak zbudować pozytywne nastawienie w obliczu kryzysu zdrowotnego, którym no niewątpliwie jest choroba nowotworowa?
Potrzebujemy trochę zmienić to, na czym się skupiamy. Ponieważ my mamy taką tendencję, zresztą bardzo naturalną i kiedyś bardzo adaptacyjną, do tego, żeby skupiać się na tym, co jest nie tak. Na tym, co jest źle, na tym, co straciliśmy, na tym, czego nie możemy, co jest do poprawy dokładnie, co jest zagrożeniem i tak dalej, i tak dalej.
Na tym, co jest do poprawy.
I teraz, jeżeli my troszeczkę przekierujemy nasze myślenie na to, co mamy, co jest nam dostępne. Okej, nie mogę biegać, ale mogę spacerować. Czy nie poczuję się lepiej, jeżeli będę miała swoje myślenie nakierowane na to, że mogę wyjść na spacer, mogę pójść się przejść, zamiast nie mogę iść biegać.
Myślę, że w przypadku pacjentów onkologicznych, którzy szczególnie przebywają w towarzystwie także innych pacjentów onkologicznych, to docenianie tego, co ja mogę i co mi się udaje, jest tutaj bardzo uzasadnione i bardzo ważne, no bo widzą, w jakim innym miejscu są inni chorzy onkologiczni, którzy nie mają tych supermocy jak chodzenie na spacer.
Mhm. Mhm, tak, zgadza się. Więc jakby szukam, trochę przekierowujemy tą uwagę, żeby, żeby mieć ten, ten, ten inne, inne miejsce, gdzie, gdzie jest położony nacisk. Dalej, cały czas szukamy tego, co jest dla nas ważne. Pytanie o wartości to jest jedno z najtrudniejszych pytań <laughs> chyba, jakie ja zadaję w gabinecie, ponieważ my naprawdę nie wiemy, co jest dla nas w życiu ważne. Więc zastanówmy się, okej, na czym chcę się skupić, co jest istotne. To będzie pomagało nam optymistyczniej i, i lepiej patrzeć na to, co się, na to, co się dzieje. Też utrzymanie rutyny codziennej, utrzymanie jak największej możliwie normalności, zwyczajności dnia. Nie róbmy sobie rewolucji w życiu. Wystarczającą rewolucję robi nam już sama diagnoza. A często pacjenci mają taką tendencję do tego, żeby zmieniać wszystko. Ale tak wszystko, wszystko. Przez to, włącznie z przemeblowaniem nieraz domu i, i tak dalej. Zmieniają żywienie, zmieniają to, tamto. Za dużo zmian na raz. Już sama choroba nam robi niezły przewrót, więc my spróbujmy zachować pewne rutyny, pewną, pewną zwyczajność, bo to pozwoli nam odzyskać równowagę. Też takie skupianie się na jednym dniu, na raz. Kiedyś to pięknie powiedział właśnie jeden z moich pacjentów. Pani Mileno, jeden dzień na raz.
I to jest chyba naj-, naj-, jedno z najfajniejszych zdań, jakie usłyszałam i, i puszczam je jak tylko mogę gdzieś dalej, dalej w świat, bo, bo tak to działa. Jeden dzień na raz. Wczoraj już było, nie zmienimy go. Jutro dopiero będzie. Ale czy my zamartwiając się nad tym, co się wydarzy jutro, zmienimy to? No nie.
I to właśnie znów wracamy do tej uważności i do bycia tu i teraz.
Mhm.
A z jakich form wsparcia psychologicznego mogą skorzystać pacjenci onkologiczni? Co jest dostępne?
Mamy dostępnych tak naprawdę kilka różnych opcji. Pierwsza rzecz, i, i o to zawsze zachęcam, żeby pacjenci sprawdzali, to dostęp do psychologa, psychoonkologa w miejscu, w którym się leczymy. Oddziały onkologiczne, zgodnie z rozporządzeniem ministra zdrowia, mają obowiązek zatrudniać psychologów bądź psychoonkologów. Taka osoba na oddziale powinna być.
Ale to jest tylko teoria, czy to jest praktyka? Jakie są Pani doświadczenia?
Różne. <laughs> Różne. W zależności też trochę od wielkości szpitala. Więc jakby pierwsze kroki sprawdzamy, czy w miejscu, w którym się leczymy, jest. W większych szpitalach typu Instytut Onkologii, tam mamy wręcz całą poradnię psychoonkologii. Okej, różnie będzie z terminami. W niektórych miastach będzie szybko, w innych trzeba będzie poczekać, ale to jest pierwsze miejsce, gdzie sprawdzamy, bo to jest pomoc dostępna w ramach funduszu, w ramach opieki zdrowotnej, więc zawsze o to pytamy, czy lekarza, czy, czy pielęgniarkę, czy w rejestracji, czy taka pomoc jest. Więc szpital, miejsce, gdzie się leczymy. Kolejna, kolejne miejsce to są fundacje i stowarzyszenia. Sporo fundacji takich dla właśnie, czy stowarzyszeń dla pacjentów onkologicznych ma dostępnych również psychoonkologów. I oni są w różnej formie. Czasami to są na przykład dyżury telefoniczne, gdzie można zadzwonić, pogadać i, i uzyskać jakąś taką doraźną pomoc. Czasami to są całe konsultacje psychoonkologiczne, które są dostępne, z których też można bezpłatnie skorzystać. Często fundacje i stowarzyszenia organizują warsztaty dla pacjentów i ich bliskich na przykład też, czy jakieś grupy wsparcia, do których można, z których też można skorzystać. Więc to jest kolejny element, gdzie, gdzie ta pomoc jest. W tych momentach takich najbardziej kryzysowych również osoby chorujące mogą skorzystać z centrów interwencji kryzysowej. Takie centra z założenia powinny być w każdym praktycznie mieście. Jest ich trochę, więc tylko trzeba sprawdzić i, i wyszukać, które mamy najbliższe. I można skorzystać z psychologa, który jest dostępny właśnie w takim centrum interwencji kryzysowej. Można skorzystać z infolinii kryzysowych, jak najbardziej, które też działają, bo one też dla takiego pacjenta są przeznaczone.
No i oczywiście też można skorzystać z takiej pomocy komercyjnie, czyli wyszukując sobie taką osobę. Tylko sprawdzajmy wtedy oczywiście też, kim ta osoba dokładnie jest, jakie ma wykształcenie, ponieważ niestety nie mamy regulowanego rynku takich usług psychologicznych, psychoterapeutycznych w Polsce, więc zachęcam, żeby weryfikować, czy osoba, do której idziemy, ma też odpowiednie wykształcenie.
A czy można zachować kontrolę swojego życia po otrzymaniu diagnozy? I jeżeli tak, to znów zapytam, w jaki sposób?
Można. Chociaż na początku rzeczywiście mamy takie poczucie utraty kontroli, utraty sprawczości, bo trochę tak rzeczywiście jest, ponieważ pacjent jest, jak to fajnie pacjenci mówią, jestem wrzucany w system i system mnie mieli. Niewiele ode mnie na początku zależy, bo rzadko się zdarza sytuacja, żeby lekarz zapytał pacjenta, czy, czy, czy coś wie o swoim leczeniu, czy, czy, jakby, czy ma jakiś coś na przykład ciekawego czytał. Tylko jest, drogi pacjencie, twoje leczenie będzie wyglądało tak, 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 tak i tak. Zgadzasz się? I już. I to jest koniec rozmowy, więc rzeczywiście my tracimy wtedy poczucie kontroli. Żeby je odzyskać, skupiamy się na tym, na co mamy wpływ. Są rzeczy, na które nie będziemy rzeczywiście mieli wpływu i to jest dla nas trudne, ale możemy się skupić na tym, na co mamy wpływ. A wpływ mamy chociażby na to, co będziemy jeść. Albo wpływ mamy na to, czy pójdziemy na spacer. E, więc to, to jest pierwszy krok. E, możemy się też właśnie skupić na, znowu na rzeczach, które są dla nas ważne. Na tym, żeby angażować się też w codzienność. To też bardzo pomaga odzyskać kontrolę, jeżeli ja mogę po prostu wstać, pójść zrobić obiad.
Podjąć decyzję, w co się dziś ubiorę.
Dokładnie, zdecydować, czy ja dzisiaj zakładam niebieską bluzę, czy ja dzisiaj zakładam różowy sweter i tak dalej, i tak dalej. Te drobne rzeczy, ja być może dla kogoś, kto teraz nas, nie wiem, będzie nas słuchał, brzmi to trywialnie. No jak to? No podjąć decyzję o, o tym, czy bluza, czy sweter? Tak. Bo choroba pozbawia nas poczucia kontroli. My nie mamy za specjalnie, mamy na nią ograniczony wpływ. Więc skupmy się na tym, na czym możemy, na co możemy mieć wpływ i tego się trzymajmy.
A jak mogę znaleźć sens życia i cel życia po diagnozie glejaka mózgu?
Zajrzeć do swoich wartości. Zatrzymać się i zastanowić się, co jest dla mnie naprawdę w życiu ważne. E, czy ważnym jest dla mnie to, żeby być, e, nie wiem, dobrą mamą, e, żeby być dobrym człowiekiem, a jeżeli tak, to co to znaczy? E, co ja mogę zrobić, żeby żyć zgodnie ze swoimi wartościami? Czasami pacjenci też odnajdują cel w tym, że na przykład zaczynają edukować innych pacjentów.
Media społecznościowe mocno na to też pozwalają. I, i, i widzę, jak właśnie pacjenci, pokazując swoją drogę, edukują też tym samym innych, dają im nadzieję, pokazują, jak można żyć i to jest na przykład dla kogoś celem.
Ja też myślę, że pokazują tej zdrowej części społeczeństwa, jak wygląda życie z chorobą nowotworową, bo wielu z nas powie, że choroba nowotworowa to jest tragedia, walka, że właśnie tak jak wspominała Pani, że to oznacza od razu koniec, śmierć.
Mhm.
Natomiast w momencie, gdy my nie stanęliśmy w tym miejscu, gdzie słyszy się diagnozę i nie przeszliśmy tych wszystkich kroków, to absolutnie nawet pozwolę sobie powiedzieć, że nie mamy prawa, żeby mówić o tym, jak wygląda choroba nowotworowa, bo, bo tego trudno jest sobie, tak, trudno jest sobie.
Nie wiemy. Po prostu my tego nie wiemy. E, więc jakby tak, ja w ogóle bardzo cenię, jeżeli ktoś pokazuje, e, też bardzo doceniam na przykład znane osoby, jeżeli one głośno mówią o, o chorobie, bo jeżeli dzięki temu chociaż jedna osoba na przykład pójdzie zrobić badania profilaktyczne, to już mamy sukces. Więc jakby pacjenci szukają tego celu i sensu w różnych, w różny sposób, w różnych jakichś kawałkach. Natomiast skupmy się przede wszystkim na tym, co jest dla nas ważne, bo to będzie nadawało nam sens naszego życia.
Bardzo dziękuję za naszą dzisiejszą rozmowę, za odpowiedź na wszystkie moje pytania, a Państwu dziękujemy za uwagę.
Dziękuję.
O tym, jak dbać o swoje zdrowie, słuchasz dzięki firmie Servier Polska. W tym podcaście znajdziesz praktyczne informacje o tym, jak skutecznie zadbać o swoje zdrowie. Naszymi gośćmi są profesjonaliści medyczni. Dzięki temu mamy dla Ciebie rzetelną pigułkę wiedzy o zdrowiu.